Cześć, z tej strony dodomin i witam was w już prawdopodobnie ostatnim odcinku z gry Return of the Obra Dinn. Tak, co wam chciałem pokazać? Chciałem wam pokazać pewną śmieszną rzecz, bo przez cały tydzień ogarniałem wszystkich ludzi. Zrobiłem ich wszystkich, zostały mi tylko dwie osoby i powiem wam, że to była tragedia. Jak niektórych ludzi ogarnąłem na przykład po tym, przy kim chodzą, czy coś, też po tatuażach, to po prostu niektórych to w ogóle nie ogarniałem i zostały mi tylko dwie osoby, których nie mam. Został mi on, John Naples, już chyba, albo mi się zdaje. Tak, John Naples. Już mam tutaj sobie włączony przy okazji poradnik. No i będę szukał. <clears throat> Jak to się... A. John Naples. Torn apart. Dobra, nie wiem, co to znaczy. Torn apart. Rozdarty przez Filipa Dachla. Rozdarty. Okej, dobra, udało się. Doskonale. Los wszystkich osób, które było można zrobić, został znaleziony. Bęgi. Mamy wszystkich? Tak, wszyscy. Bang, bang. Tylko tego typa nie miałem. To spoko w sumie. Dwie ostatnie osoby oczywiście zrobione, bo jest tak gorąco, jest 30 stopni. Ja mam zamknięty pokój, żeby nic się nie działo. Na Obra Dinnie pozostało nic do zrobienia. Jak to nie? Przecież została jeszcze... Przecież jest jeszcze jedna ta. Układ jest. Aha, z tajemnicą. No bo jest jeszcze, są dwie osoby, których nie znalazłem. I na samym dole, jak sobie przejdę się, tutaj, jeszcze niżej, to mamy zamknięte drzwi. Nie mam pojęcia, co tam jest, nie prowadzi tam nic. I tam najprawdopodobniej zginęły dwie osoby, których jeszcze nie mam. Zginął Martin Perot, czyli on, i jeszcze jeden typek, który się wykradał, o ten. I on tam został zamknięty, tam został jakimiś niby stworami. Poza tym w ogóle zaczął padać deszcz i tam jest jeszcze muszelka. A ja się zapytam, chyba tędy się wychodziło, tak?
Tak, tędy się wchodziło. O, ten gość czeka cały czas, całe 2 tygodnie chyba tyle nagrywał. Wow, no kozak jesteś.
We should go.
Powinniśmy już wracać.
Storm's nearly about.
Zaraz będzie sztorm i nie wrócimy.
Won't be coming back.
Trzeba już na niego patrzeć. Aha, <laughs> okej. Czyli tak to wygląda. Pyk.
Finally.
I co? No w końcu.
Sit down so you don't fall off.
Usiądź, bo wypadniesz. No dobra. Tam jeszcze była muszelka na dnie, gdzieś tam. Ale to nie koniec, czyli coś tu jeszcze będzie. A co? Nie wiem. Na razie płyniemy. A, to taki po prostu koniec. Okej. Okej, znaczy ja wiem, mogę wam... A, tydzień później ja wam powiem ogólnie, o co chodzi z całą tą historią. Tylko chcę zobaczyć ten ostatni ten. Dobra, szanowna brytyjska kompania wschodnia. Licencja ubezpieczenia dla dobrego statku Obra Dinn, który padł ofiarą katastrofy morskiej. Dokument przygotowano biuro, dobra. Okręt uszkodzony w szkale na Atlantyku zatonął podczas sztormu. Wyegzekwowano odszkodowanie 2000. Cały ładunek przepadł. Odszkodowanie 5000. Kompania, towar, korona. Cały ładunek przepadł. Wszystkie. Okej. Czyli nie wiem, co mam tu kliknąć. Los. Skonfiskowany, dobra. Mogę coś tu kliknąć. Majątek powiększony za no dobra. Nie wiem, co chodzi, chyba mam to trochę przeskipować, tak? Nie wiem, a, czyli tu jakieś odszkodowania są, tak? Tak, to są wszystkie odszkodowania tych ludzi. Elo, 15 dolarów, dobra. Już historia perspektywy został zatwierdzony, dobra, całkowita wyegzekwowana kwota 20, prawie 30 tysięcy. W imieniu szkockiej paliw poświadczam prawdziwość wszystkich zeznań, oświadczam, że cała jest zamknięta we wszystkich aspektach. Tak. Nie wiem, czy dobrze. Okej. Główny inspektor szacownej brytyjskiej kompanii wschodniej jakiejś. Zegarek kieszonkowy pozostaje w twoim posiadaniu.
Zgodnie z formą książka powróci do swojego pierwotnego właściciela, zamieszkującego w Maroko, Henry'ego Evansa. Dobra. Okej. Trochę nie wiem, czy za głośno nie jest. Może trochę jest. Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Są jeszcze dwie osoby. I jeszcze jeden pokój. Pokoik. No halo. O, rok później, no tak. Okej. Ktoś idzie? Ktoś idzie. Coś gadają, ale...
And tell Martha I said hello.
Jeszcze wiercą właśnie. Teraz to się uduszę. Dobra.
Can you believe it? A package.
To ci dopiero przesyłka o tej porze?
Oh, the thing smells like bread.
Ależ to śmierdzi.
Better you don't open it.
Lepiej tego nie otwierać w domu. <laughs> Dobra.
I'll be turning in now.
Ja już się kładę do łóżka.
Tea's in the kitchen.
W razie czego herbata jest w kuchni. Okej. Mamy paczkę. A, to jest książka. Tak. A, no dobra. Otwieraj szybciej. Inspektorze, z żalem powiadamy, że dr Evans odszedł na czarną wachtę. Choroba pokonała go krótko po tym, jak otrzymał pańską przesyłkę. Pańska korespondencja bardzo go ucieszyła, prosi o wyrażenie wdzięczności poprzez odesłanie panu tej książki celem jej ukończenia. Jeśli chodzi o naszą trójkę ocaleńców, Obra Dinn jest odległym wspomnieniem i straszliwym rozdziałem w naszym życiu. Pragniemy zapomnieć o tym rozdziale. Proszę nie odpisywać. Uważaniem Jane Bird. Aha, czy ten typek umarł? Co? Co to jest? To jest pewnie zegarek kieszonkowy. Nie, to jest ręka. A, i to jest jakaś taka ręka od jakiegoś typa, tak? Teraz twoja opowieść. Teraz twoja opowieść, proszę, ukończ ją. Aha, dobra, i teraz patrzcie. Teraz no to wygląda, że... O, teraz będziemy robili układ. Bęgi. To lecimy. Otwieramy zegarek i teleportacja. Tak. No i dobra, zobaczmy, co się stało. Ach, tutaj jesteś. Pakuj manatki, gdzie jest klucz? Do tych drzwi przepadł. Cholera. Nie ma już czasu, musimy iść. Słusznie. No już, do środka. A ty co kombinujesz? Nic dobrego.
Dobra. O, to jest nasz Martin Pierrot. No niestety, to jest nasz dziadek. To jest małpka? To jest małpka, ja nawet wiem jaka. A to? Chirurg? Żyjący w Afryce? Co? Co? Przecież... A, bo oni nas zamknęli w środku. Dobra, ogarniam. No dawaj, skip, skip, skip. Dobra, lecimy. Leci układ. O Boże, co tu będzie się działo? Dobra. Okej, i zaczyna się od ręki. Dobra, część piąta. Lokalizacja zwłok. Przyjacielska, lecz nie do końca przyjemna małpa została poświęcona w pogoni za wiedzą. Okej. I teraz będziemy ogarniali, jak oni umarli. Dobra. O kurde, ale to jest takie, wiecie, zamknięte pomieszczenie, nie? What the hell. Ja w ogóle Battlefrontas, o, trzecia muszla.
Captain didn't toss him overboard.
Kapitan nie wyrzucił wszystkich.
Help me lift this.
Zostaw ją, pomóż mi to podnieść.
Stop! Why?
Stać, zaczekajcie.
Well,
Przyszliśmy cię uwolnić.
give it the shell.
Daj jej muszlę, co?
Do it!
<clears throat> Zrób to. I co? Komu dał muszlę? Wyciągnijcie ją.
To the main deck.
<clears throat> A, na główny pokład to jest syrena.
Throw it over.
I wyrzućcie za burtę.
Lock the door.
Zamknijcie za sobą drzwi.
Get the tail, boy.
Chwyć za ogon, młody.
In return,
A za zamian niech statek
the ship, the Obra Dinn,
Obra Dinn
see it home.
niech dopłynie do domu. Aha, to taki układ. To mówiłeś pewnie ty. Martin Pierrot to jest. Oj, to jesteś ty. Steward pierwszego oficera. Ty umarłeś. No ale nie wiadomo od czego. No i dobra, jestem gotowy. Tak. I oni zabierają.
Muszę zrozumieć jeszcze jedną rzecz. Kiedy ten układ się dzieje? On się dzieje przed końcem, tak? Dobra, trzeci oficer doświadczył nieznanego lasu. Przebity przez straszliwą bestię. Ale właśnie, trzecia muszla. Kapitan nie wyrzucił wszystkich, zostaw ją. Pomóż mi to podnieść. Stać, zaczekajcie. Uwolnić tę muszlę. Co zrób to, wyciągnijcie ją na główny pokład i wyrzućcie za burtę. Wyjdź za ogon młody, a w zamian niestety Obra Dinn niech dopłynie do domu. No tak, czyli tu... Tam w środku coś jest. Poka to. Jezus, nie, nawet przez te kratki nie widziałem, nawet nie miałem jak zobaczyć.
I'll kill every last one.
Wybiję was co do jednego potwora.
Withdraw the Kraken, or I will kill you all!
Wycofajcie Krakena, bo wszystkie was pozabiję. Aha, czyli to oni wywalili Krakena. A on chciał ukraść muszlę, która go niestety spaliła. Aha, i to tak kapitan ją wygonił, no tak. Przecież. Dobra, wszystko jasne, wszystko rozumiem, ja wam to jeszcze wytłumaczę właściwie. I tutaj zabrali tą, gość chciał wyjąć muszlę z tej wody i się spalił. Dobra, rozumiem. To będzie naprawdę dużo do opowiadania, ale ja wam opowiem wszyściutko. Co do jednej osoby. Ale dobra, może zacznę wam od razu teraz mówić. Tak, obecnie jest jeden świadek. Chwytana bestia walczyła ze swoim strażnikiem, została przebita. Tak, zacznijmy od samego początku. Tutaj było przenikliwe zimno. Tutaj goście umarli z choroby. I co my tutaj mamy? Tutaj gość chciał ukraść muszlę. Został zabity, zostali zabici. Oni porwali tych Chinolów. Tutaj na wodzie oni zaczęli uciekać, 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 ale przypłynęły syreny. Więc zabili syreny, wkładając właśnie dzięki tej muszli ją zabili. Po czym przyszły ci morskie żołnierze, którzy chcieli tutaj ich pozabijać, żeby zdobyć muszle. Oczywiście nie udało im się, zabili wszystkich, po czym przysłali Krakena. Kraken by ich wszystkich zabił, gdyby nie to, że porwali kilka syren i syreny wywaliły Krakena. Potem jest układ. Potem jest, po układzie jest już ucieczka. Czyli to jest moment, w którym oni wszyscy zaczęli uciekać, bo wiedzieli, że coś będzie tutaj się źle działo. I na samym końcu jest koniec. Czyli miejsce, kiedy oni podchodzą i jest tak. Kapitanie, otwórz drzwi, wyłamię, bo inaczej je wyważymy.
Tylko to... Aha, i kapitan miał jedną muszlę, ale im się nie udało pozabijać ich wszystkich i kapitan się po prostu zabił. Tak to po prostu wygląda. I teraz mamy układ, czyli miejsce właśnie, w którym wszystko to się dzieje.
Call it off, damn you!
Czy będziemy mogli wyłowić muszlę, nie mam pojęcia.
This is your Kraken!
Zobacz, wy go tu sprowadziłyście.
You brought it here! Send it back!
Odeślijcie go. Tak, bo przez to, że porwali syreny, one zaczęły przysyłać takie tych morskich żołnierzy i jeszcze tych innych ludzi, tak? Myślę, że rozumiecie. Myślę, że tak. Myślę, że to jest jeszcze zrozumiałe, zwłaszcza, że jakoś wow, udało mi się to wytłumaczyć. Chyba po raz pierwszy ze wszystkich odcinków coś wam powiedziałem, co możecie zrozumieć. Tak, bo te syreny pewnie przez ten swój pisk przysłały tych żołnierzy, żeby nie robić jakichś większych strat, bo żołnierze to co jakby piechota. Tak można tak powiedzieć, porównując do innych gier. A Kraken to był takim jakby wielkim bossem, nie? Jeżeli tak to mogę powiedzieć, nie? Tak. Ale potem odesłali Krakena. Okej. Okay. Ciekawe. Odwołajcie go do cholery, tak. Teraz co? No i teraz wreszcie ty. Ty pewnie chciałeś zabić Krakena tą muszlą. Albo coś w tym rodzaju. Bo tego typa, który właśnie tam leżał z tą muszlą, go wrzucili tam do środka tych potworów, żeby tam siedział, bo myśleli, że on zabił kogoś, ale on tak naprawdę nie zabił, zabił go ktoś inny.
Silver.
Rtęć? Tak, on też włożył rękę i się spalił. To już wiemy, bo jeden chyba z Chińczyków, nie wiem, może się mylę, bo to nie są Chińczycy, wyglądali jak Chińczycy. Jeden z tych Chińczyków też tak zrobił. Wielkie nieba. Tak, on wyjął to, ale się spalił niestety. Niestety się spalił, czy to jest układ? Czy to jest ostatnia część? Tak, to jest ostatnia część, w której ogarniamy ostatniego typa. Dobra. Mogę wypatrzeć, co tam jest? Nie. I tutaj są trzy syreny pochowane. Tak. I... A, jedną syrenę właśnie, jedną syrenę wypuścili, dali jej muszlę, żeby pewnie... Bo chyba potem zrozumieli, że im chodzi o muszlę, więc dali syrenie muszlę, żeby ona odesłała Krakena. No to wygląda. Dobra, i tutaj... No i to jest rtęć, która się zapalała, jak ktoś otworzy skrzynkę. Jakaś pradawna moc. Ostatnia część. Dobrze.
A cóż to? Pięć, tak. Doświadczył nieznanego losu. Spłonął. Wszyscy. Doskonale. Los wszystkich zmysłów został poprawnie ustalony. Tu, baby, baby, my heart. A, a, a. Tu, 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 tu. Okej, i co to jest to? I co teraz? I drzwi się otwierają. Przechodzimy. Zobaczymy, co tam będzie. Bo rozwikłaliśmy wszystkich ludzi, więc teraz co? Teraz co? On podchodzi, a, daje książkę. I tyle. Koniec gry. Ja pierdolę. Myślałem, że jakoś odzyskamy tę muszę, ale nie. Dobra, w sumie jest, tak jest lepiej. Koniec. <laughs> Tak po prostu. Elo. Koniec. No i koniec. Nie wiem, jaka seria będzie teraz. Tak, koniec. Wszystko zrobił jeden gość, stworzony przez Lukasa. Tak, koniec. Pa, pa. Co ja mam powiedzieć? No gra była w sumie bardzo fajna. Mi się w nią przyjemnie grało. Nie wiem, co teraz będę nagrywał. Nie mam pojęcia, szczerze. Może jakąś grę z tego, z Epica. Tam są jakieś teraz różne gry. Więc to może być to. No bo co? Beholdera nagrałem. Zastanawiałem się też nad Wiedźminem, żeby zacząć, ale nie, ja myślę, że Wiedźmina będę robił tylko i wyłącznie na live'ach, które niedługo będą się pojawiały, bo mam jakiś internet ogarnięty, który tam, no tam trochę ma, też nie wiem w sumie co. Będę tak teraz chwilkę gadał, nie wiem, mogę zaczynać też nagrywać z ludźmi, ale niestety nie mam z kim. Z takich gier to mam Depcha na przykład, Deph jest spoko, też DBD, Dead by Daylight, to może będę nagrywał przez kilka dni, bo nie będę miał co robić. A nawet już spoko gram, jest Survivorem, Killerem trochę gorzej, ale tam się uczę. Co? Weryfikuję mi grę. Chciałbym, żeby to było szybciej. Przy okazji też właśnie instaluję sobie Battlefronta, więc właśnie teraz muszę włożyć kolejną płytkę, żeby się pobierało, bo wolę pobierać przez płyty, bo wtedy to się pobierze szybciej niż jakbym miał z moimi 2 gigabajtami. Tam z tego co widziałem, tam wychodziło to bardzo długo. Tak, okej, no weryfikuj się szybciej. No co? O, nowa gra jest jakaś dostępna. A co on? Tak wywala mi teraz Epika? Nowa gra była dostępna, proszę mi ją pokazać. Teraz.
To już się powinno, tak, to już się instaluje. Weryfikuję. Czyli jest jakiś problem. To dlatego mi cały czas pokazywało, że jakieś crashe są, tak? No. Tak, Unreal proces się skraszował. Sentires. Dobra, to w tym odcinku będzie na tyle, niestety wam nie powiem, jaka gra będzie kolejna, to będzie dla was niespodzianka, więc trzymajcie się i cześć.